No dobrze, szanowni państwo, wybiła, chciałem powiedzieć, wybiła północ, wybiła południe, godzina 12, zgodnie z tym, co było na plakatach. Uroczyście otwieramy wystawę poświęconą Powstaniu Styczniowemu. Jest to wystawa, której organizatorem jest Muzeum w Łowiczu, PTTK Oddział w Łowiczu, no i oczywiście galeria Ekspozycja 34, gdzie jest ta wystawa prezentowana. Szanowni Państwo, trwają w Łowiczu obchody 150. rocznicy wybuchu tego jednego z najważniejszych narodowych powstań. Jak wiemy, powstanie nie miało tak naprawdę szans na jakiekolwiek powodzenie, ale Polacy walcząc, pokazując, że są, walcząc z zaborcą, no pokazali, że dla nich ważne jest, żeby właśnie ta Polska się odrodziła. Szanowni Państwo, to co możecie obejrzeć na tej wystawie, to unikatowe zdjęcia, fotografie pochodzące z kolekcji Władysława Tarczyńskiego, Emila Balcera. Władysław Tarczyński był kolekcjonerem tutaj łowickim, dzięki niemu mamy wspaniałe zbiory muzeum w Łowiczu. Jest z nami właśnie pani dyrektor tego muzeum, która udostępniła te zdjęcia, abyście również Państwo mogli zobaczyć to, co do tej pory było gdzieś tam skrywane czy w magazynach, czy w jakichś innych miejscach muzealnych. Pani dyrektor, może parę słów o tych fotografiach, poproszę.
Bardzo Państwa serdecznie witam w tą mroźną sobotę. Cieszę się, że Państwo przybyliście. Fotografie, no można powiedzieć, że skrywane z jednej strony. Są to właśnie niewielkich rozmiarów poszyte i same fotografie, które tutaj są powiększone, mają wymiar 5 na 7 cm, więc są to naprawdę w większości bardzo niewielkie obiekty historyczne. Tak jak powiedział pan Jacek Rybus, stanowiły one część kolekcji Władysława Tarczyńskiego, założyciela Łowickiego Muzeum. Potem te zbiory były pielęgnowane, ich opiekunem był Emil Balcer i muzeum, które wtedy działało jako muzeum miejskie w okresie międzywojennym, przechowywało też właśnie zbiory dokumentacyjne. Tarczyński był kolekcjonerem takim bardzo szeroko pojętym. Kolekcjonował bardzo różne przedmioty, malarstwo, rzeźbę, przedmioty codziennego użytku, rzemiosło artystyczne. Bardzo wiele trafiało do niego dokumentów, właśnie fotografii, listów rodzinnych. Co ważne, podarowywali to mieszkańcy Łowicza, okolic, w ogóle regionu łowickiego, bo mamy pamiątki i z Kutna, z Gąbina, z Sannik, z Płocka, z którym też rodzina Tarczyńskich była związana, bo Franciszek Tarczyński, którego tutaj na jednej z tych zdjęć, z tych plaż zobaczycie, też podobnie kolekcjonował właśnie zbiory w Płocku, też działał w powstaniu, był schwytany, był zesłany na zsyłkę. Te fotografie powstańcze, które tak naprawdę obejmują już początek lat 60., bo powstanie, które zaczęło się w 1863 roku, poprzedzone było wieloma działaniami takimi narodowymi jeszcze wcześniej, a wiązało się również z wieloma działaniami po jego zakończeniu. I to, że te fotografie trafiły do Tarczyńskiego tak naprawdę na przełomie XIX i XX wieku, jest dowodem na to, że pamięć Powstania Styczniowego była niezwykle żywa, była pamięcią niezwykle pielęgnowaną i tak naprawdę hasło Powstanie Styczniowe, Powstaniec Styczniowy to był symbol Polski, Polski walczącej i Polaków walczących o odzyskanie niepodległości. I naprawdę jesteśmy zaszczyceni, że trafiły one właśnie do zbiorów łowickich i że dzisiaj możemy je Państwu prezentować. Jest to wystawa do obejrzenia, do poczytania, do zastanowienia się. Oryginały tych dokumentów, ponieważ jak pan Jacek Rybus wspomniał, obchodzona jest ta rocznica w Łowiczu, będzie ona kontynuowana również przez nasze muzeum. I w połowie września na wystawie, którą przygotujemy, zaprezentujemy cały zbiór, jaki dotyczy Powstania Styczniowego, a jest w naszych zbiorach. Będą to i fotografie, i dokumenty, i czarna biżuteria. To wszystko będzie można zobaczyć w oryginale w połowie września, na co już dzisiaj serdecznie zapraszam. I zapraszam do zapoznania się z tą częścią naszych zbiorów, którą dzisiaj można na tej wystawie zobaczyć.
A ja korzystając z okazji chciałem podziękować pani dyrektor za udostępnienie zbiorów i włączenie się właśnie tutaj w organizację tej wyjątkowej wystawy.
Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, przed chwileczką Aurelia rozdawała takie ulotki Są to ulotki, które zapraszają Was wszystkich do uczestnictwa w rajdzie Szlakiem Powstania Styczniowego. Ten rajd będzie zorganizowany 10 lutego na terenie Puszczy Bolimowskiej, dokładnie w miejscowości Mogiły. Będzie to tak naprawdę kulminacja obchodów 150. rocznicy Powstania Styczniowego w Łowiczu, obchodów łowickich. Tam będzie uroczysta msza święta, będzie również inscenizacja historyczna, którą zorganizują inscenizatorzy ze Stowarzyszenia Inicjatywy Ziemi Bolimowskiej. Będzie grochówka, pieczenie kiełbaski, no i tradycyjny marsz szlakiem Powstania Styczniowego. Poprowadzą Was przewodnicy PTTK Oddział w Łowiczu, który, tak jak już wspomniałem na wstępie, jest również współorganizatorem tej wystawy EV34. Moi drodzy, dzisiaj o godzinie 15 w Łowickim Ośrodku Kultury będzie również można obejrzeć bezpłatną projekcję filmu Szwadron. Bardzo ciekawy obraz przedstawiający wydarzenia właśnie Powstania Styczniowego. Jeśli pokażecie te ulotki na wejściu, po prostu wchodzicie i oglądacie ten film bezpłatnie, czyli mówię, dwa zaproszenia i rajd szlakiem Powstania Styczniowego i film Szwadron. No cóż, żeby nie przedłużać, jest troszeczkę mroźno, jak na tę porę roku przystało. Zapraszamy do zapoznania się ze zdjęciami, można poczytać te teksty, które są. Są to autentyczne zapiski właśnie Władysława Tarczyńskiego, Emila Balcera i dlatego ta wystawa jest na pewno niepowtarzalna. Dziękujemy za przybycie i zapraszamy do uczestniczenia w tych wszystkich imprezach w ramach obchodów i do obejrzenia wystawy.
A skąd ja wezmę ci filmiki zabrać? Emil, Emil.